Tarotowy kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was, kochani, na tygodniówkę, tydzień od dziewiętnastego do dwudziestego szóstego lipca. Sprawdzimy, co się będzie działo wewnątrz Was, co idzie do Was z zewnątrz, jaka energia, jakie zmiany są przed Wami i co dobrego w tym tygodniu. Zapytamy też o radę i zapraszam żywioł powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Zaczynamy od bliźniąt. Witam serdecznie wszystkie osoby z podznaku bliźniąt. To jest tygodniówka dla Was. Sprawdzimy, co nowego Was czeka, co w ogóle Was czeka. Główna energia. Co się będzie działo wewnątrz Was. Co idzie do Was z zewnątrz. Jakie zmiany są przed Wami. I co dobrego w tym tygodniu. Zapytamy też o radę. Drogie bliźnięta, sprawdzamy. Coś Was bardzo zaciekawi. Tutaj jest taka energia. Coś Was bardzo zaciekawi, ktoś Was bardzo zaciekawi. To mogą być, bo jest karta wyboru, czyli tutaj może być tak, że mogą być dwie osoby albo dwie na przykład jakieś rzeczy i, i będziecie wybierać, ale to też może być taka energia wyboru, czy skoro to jest takie interesujące, czyli poś-, czy poświęcać więcej czasu na coś, czy poświęcać więcej czasu, żeby kogoś na przykład lepiej poznać albo zagłębić się w jakiś temat. Czy, czy robić to, czy nie? Bo tutaj jest, taka jest, drogie bliźnięta, to jest tak pokazane, że już na przykład czymś się zajmujecie, czyli czegoś na przykład oglądacie coś albo uczycie się czegoś, tak zagłębiacie się w jakiś temat albo spotykacie się z kimś, ktoś Was bardzo zainteresował i przyjdzie taki moment i teraz co dalej? Czy rozwijać tą znajomość, czy uczyć się jeszcze dalej, czy to zostawić? Zmiany. Mhm. Tak właśnie przyjdzie, przyjdzie taki czas wyboru, co dalej, bo tak jakby na tym poziomie takim początkowym to się już zakończy i teraz podnieść to wyżej, czy znajomość, czy cokolwiek po prostu, czy to pójdzie wyżej, czy jakaś, na, bo teraz może skończyliście jakiś kurs podstawowy, czy na, iść na zaawansowany. Te zmiany po prostu, to ta wasza decyzja wprowadzi zmiany w tym, w tym takim, w takiej szerszej perspektywie. Taka energia, co wewnątrz was. I to może być właśnie w tym tygodniu, że przyjdzie ten czas, żeby tak jakby zdecydować się, co dalej. Szóstka denarów. No tutaj bliźnięta mają em, tak pokazane, że panują nad sytuacją. Że to nie jest coś, że nawet jeżeli przyjdzie ta, ta, ten czas takich wyborów, decyzji, to nie jest coś, co was zaskoczy. Panujecie nad tym. Macie to pod kontrolą.
Głupiec, moc. Prawdopodobnie się zdecydujecie, słuchajcie, rycerz mieczy. Na coś się zdecydujecie. Tutaj jest głupiec i moc, czyli moc, czyli prawdopodobnie będzie tak, że będziecie chcieli podnieść to wyżej, przejść na drugi poziom, rycerz mieczy. I to jest tak pokazane, że jeżeli się zdecydujecie już, to, to po prostu będziecie chcieli, żeby to zadziało się szybko. Czyli decyduję się, zapisuję się na kurs dla zaawansowanych albo cokolwiek, idę w to, idę w to dalej, po prostu ciągnę ten temat dalej. I teraz już, bez tutaj, jeżeli podjąłem decyzję, to chcę, żeby się to już, już zadziało teraz szybko. Czyli taki tydzień decyzji. Co z zewnątrz? Piątka denarów. Ktoś Was być może będzie o, o coś prosił. Ktoś będzie mówił, yy, słuchaj, ja nie mam, a Ty masz, to może mi dasz? Ósemka denarów, paść buław, ósemka kielichów, księżyc, król kielichów. I to tak, no tak jest pokazane, znowu powiem to słowo specyficznie, bo, bo pewnie nie dla każdego z Was, bo to jest ktoś, kto zajmuje się swoim życiem i w pewnym momencie po prostu jest tej energii braku, czyli brakuje jemu lub jej czegoś, co Wy macie, cokolwiek to jest. I to jest ktoś, kto sobie o Was w tej sytuacji przypomina. Ósemka kielichów, księżyc, król kielichów. O, a jest jeszcze, są jeszcze bliźnięta, które to mają. To może ja się zwrócę do Was. To jest ktoś, kto jest ten król kielichów, czyli to jest, jest tam taka sympatia pomiędzy Wami, lubicie się prawdopodobnie. Tak jest tutaj, tak jest pokazane. Być może nawet coś więcej, ale ósemka kielichów, księżyc mówi o tym, że to jest ktoś, kto się oddalił. A teraz albo za Wami zatęskni, tak też może być. Jestem Merkury w retro, czyli też tak może być, że po prostu żywcem ktoś za Wami zatęsknił i chce, chce się z Wami spotkać, ale to jest ktoś, kto już kiedyś odszedł albo się po prostu rozstaliście. Tylko to uczucie, to ta sympatia wciąż pozostała. I tak jest też, jest paść buław, ósemka denarów, czyli to jest pokazane, że to jest ktoś, kto się już ma swoje życie, ale z jakiegoś powodu zatęsknił za Wami lub Wy macie coś, właśnie może siebie po prostu, może o to, o to chodzi, o Was chodzi, czego ta osoba nie ma, a, a chciałaby mieć. Jakie zmiany są przed Wami? Dziesiątka kielichów. No tutaj, drogie bliźnięta, zaangażujecie się w coś bardzo mocno, na sto procent. Pustelnik, dziewiątka denarów, dwójka denarów, ale coś będziecie chciały, coś będziecie chcieli zrobić po swojemu, sami tak jakby, ja to zrobię sama. Tutaj jest pokazany dystans. Dziewiątka denarów i pustelnik mówi o tym, że ja to, jak to, ja to chcę zrobić sama, od początku do końca chcę się tym zająć. Dwójka denarów, no coś was tak, to są te zmiany, które idą. To też, bo zobaczcie, to może być to, że w momencie właśnie, bo to jest też energia zmian, ta karta. Jak się decydujecie na coś, że jednak w coś wchodzicie, na przykład w jakieś zaawansowane już bardziej, to będziecie chciały, chcieli to zrobić tak na sto procent i Tym samym też odsuniecie się na przykład troszkę od towarzystwa, żeby się na tym skupić. Dwójka denarów, czyli będzie Was trochę mniej tak przyszłość, przyszłościowo dla innych ludzi, bo tutaj te zmiany, tak jakby Wasza decyzja spowoduje też zmiany i będziecie chcieli wykorzystać ten czas. Co dobrego w tym tygodniu? Ósemka mieczy. No, że coś dostrzeżecie, coś dostrzeżecie, czego, co wcześniej Wam umykało. Wiara. Tutaj też, słuchajcie, może być tak, że ktoś Wam na coś zwróci uwagę i powie, czy Ty tego nie widzisz? Przecież wszyscy to widzą, a Ty tego nie widzisz? I to jest to dobre, bo to jest dobre. I Wy macie, taka jest, słuchajcie, jest ta wiara, czyli tak jakby bliźnięta będą mówić, może ja tego nie chcę zobaczyć, może ja właśnie tego nie chcę widzieć. Wierzę, że, wierzę, że to nie jest aż takie ważne. A ktoś Wam będzie chciał tak zwrócić na to uwagę, że dlaczego, wy, dlaczego udajesz, że tego nie ma? Tak, coś takiego, słuchajcie, a Wy macie taką wiarę, że to, że to nie jest takie znaczące, że ważniejsze jest na przykład coś innego w tej sytuacji. Jaka rada? Szóstka buław. No jest Wam pisane w tym tygodniu, drogie bliźnięta, zwycięstwo. Jesteście skazani na sukces. Koło fortuny. To są te zmiany. Ja tak poczułam sąd ostateczny właśnie te zmiany w tym tygodniu. Być może dla większości ludzi, znaczy dla większości osób tutaj, które mnie słuchają. Koło fortuny sąd ostateczny. Tutaj jest totalnie, słuchajcie, zamknięcie. Wasza decyzja, wasz wybór spowoduje zamknięcie jednego cyklu i rozpoczęcie drugiego. I to będzie, to się zadzieje po prostu tak jakby samoczynnie. Zamykacie jedno, otwieracie drugie, ale to jest wasza decyzja. To wy, bo to wy się na coś decydujecie. Jakie przesłanie dla bliźniąt? Karta odpowiedzialności. Puścisz to, co nie jest twoje i uwolnisz się od fałszywej odpowiedzialności. Wszystkiego dobrego. Zostawiam Was z tym czytaniem. Dziękuję. Zapraszam wagę. Drogie wagi, serdecznie Was witam i sprawdzimy, co, tego, co ten tydzień Wam przyniesie. Co się będzie działo wewnątrz Was? Co idzie do Was z zewnątrz? Jakie zmiany są przed Wami? Co dobrego w tym tygodniu? Jaka rada?
Tutaj, słuchajcie, jest, jest taka energia, że wykorzystacie, będziecie myśleć o tym, żeby wykorzystać to, co potraficie, czego się nauczyłyście, nauczyliście się, żeby wykorzystać i na tym po prostu zarobić. Żeby dało Wam to niezależność finansową, jakaś wiedza, coś, co, coś czego się nauczyliście. To, no, to Wam da też taką stabilizację. Jest jakaś maska, dołożyłam i coś wyskoczyło. No. To jest tak jakby, to jest jedno, słuchajcie, bo tutaj to rozdzieliło to ten tarot, te informacje, czyli tutaj jakaś wiedza, coś, co potraficie robić już, to już jest czas, żeby to wykorzystać i po prostu zarabiać na tym. A druga informacja jest taka, że w domu, w którym na przykład mieszkacie, albo w miejscu, w którym pracujecie, no w miejscu, w którym jesteście, tam jest, coś jest, tak troszkę ktoś chyba udaje coś i jest coś, w co trzeba byłoby się zagłębić, bo no, jest, jest, być może będzie jakiś temat, właśnie w miejscu, w którym jesteście, będzie, będzie jakiś temat, że jest ktoś, kto nie jest tak do końca szczery, nie pokazuje Wam tego, co naprawdę myśli i czuje. I sytuacja jest bardziej skomplikowana. O, taka jest główna energia. Zobaczymy to, co wewnątrz Was. Świat. No tutaj jest taka radość, tak jakby w ogóle Wy nie dostrzegacie tego, co tu się dzieje. Być może to nie dla każdego w domu. Jest taka radość, taka nowa brama się przed Wami otwiera, macie nowy pomysł, bardzo dobra energia. Królowa mieczy, siódemka pentakli, czwórka mieczy. Tutaj nie chcecie tak jakby czekać już. Księżyc. Albo wam, słuchajcie, bo ta karta świata jest bardzo dobra energia, ale albo Wam brakuje kompana, albo brakuje Wam, tak jakby chcielibyście to na przykład zrobić z kimś i nie wiem, albo sami nie chcecie, albo sami nie macie odwagi. Jest tak jakby, jest takie, słuchajcie, to jest taka energia, tutaj ta brama, nowa brama się przede mną otworzyła, otwiera się przede mną i super, ale ja chyba nie jestem gotowa na to. Taka jest tutaj energia. Ja chyba na to nie jestem gotowa jeszcze. Ja jeszcze po prostu albo pójdę i zrobię to z kimś, bo jeżeli sama, to ja potrzebuję jeszcze czasu. Ja się w tym jeszcze nie widzę, ja się w tym jeszcze nie odnajdę. Właśnie też ta główna energia mówi o tym, że właśnie już jest czas, żeby coś wykorzystać, coś, czego się nauczyliście, zarabiać na tym, a wewnątrz macie takie, takie, taką energię, takie przekonanie, że, że jeszcze nie, ja jeszcze potrzebuję czasu. Siódemka pentakli, królowa mieczy, ja jeszcze, jeszcze nie. To nie jest jeszcze ten czas. Co z zewnątrz? A z buław.
Z zewnątrz dobra energia. To też może być, słuchajcie, ktoś, kto ma swoją pasję, ktoś, kogoś takiego poznacie, albo ta osoba jest gdzieś przy Was, ktoś, kto ma swoją pasję i pokazuje to. Król pentakli. Trzy buławy. Ósemka buław. Być może będziecie w tym tygodniu rozmawiać z taką osobą, drogie wagi, z kimś, kto będzie miał, ta osoba ma swoją pasję, rozwija tą pasję, cieszy się z tego i jeszcze zarabia na tym pieniądze i widzi w tym przyszłość. Ósemka buław. Będziecie rozmawiać z kimś takim. Dużo to będzie rozmów, będziecie, no w jakiś sposób to tarot o tym powiedział, czyli to będzie ważne, ważne to spotkanie, to rozmowy właśnie z kimś, kto po prostu as buław jest pasjonatą w jakiejś dziedzinie. Jakie zmiany są przed Wami? Kapłanka. No to są te sekrety, być może to są te sekrety w domu, że właśnie coś jest takie bardziej tak jakby skomplikowane. Na pierwszy rzut oka to jest łatwe, ale być może w przyszłości okaże się, że to jest bardziej skomplikowane. Bo tutaj patrzymy, pytamy o to, jakie są zmiany przed Wami. Kapłanka mówi o tym, że może wyjść na jaw coś, co wcześniej tak jakby nie zdawaliście sobie z tego sprawy. Dziewiątka mieczy, rycerz kielichów. Tak jakby, słuchajcie, no nie wiem, jak to sobie zarezonuje, ale tutaj jest energia kogoś, kto, kogo do Was bardzo ciągnie i w ogóle tak jakby martwi się ta osoba tym, że, że wciąż chce się z Wami skontaktować, że wciąż chce, że nie może się tak jakby powstrzymać, rycerz kielichów. Nie, ta osoba nie może się powstrzymać przed tym, żeby, żeby się z Wami kontaktować. No tak jest pokazane, że to jest po prostu ktoś, kto... I to są te zmiany, które przychodzą, czyli wy sobie, wy to w najbliższym czasie po prostu zobaczycie tak wyraźnie, że to jest ktoś, kto pomimo tego, że tak jakby broni się przed tym ta osoba, nie chce tego, tak jakby próbuje to zwalczyć, to i tak za każdym razem wychodzi do was. Z propozycją, z ofertą, król mieczy. No. I tak jakby i mag jest... I tą złość trochę wy widzicie u tej osoby, czyli to jest ktoś, kto przychodzi do was i wy widzicie, że tak jakby nie jest zadowolony, nie, nie jest zadowolona ta osoba z tego, że, że przychodzi do was, a nie może tego powstrzymać. Król mieczy, mag. Te zmiany tutaj, jak już tak dogrzebałam się bardziej, to mogą być też takie, że będziecie próbować to zmienić. Już tutaj to jest ktoś, kto po prostu zda sobie z tego sprawę, że jednak, że nie da się, nie daje nic odcinanie się od was, bo i tak po prostu wciąż do was wraca, więc być może coś będziecie próbować tak jakby od innej strony to zrobić. Coś wymyślić, coś nowego. Co dobrego? Dla wagi? Paź pentakli.
To jest jakaś, no, pytamy o to, co dobrego. Dobra propozycja. Dobra propozycja, dobra oferta do Was przyjdzie w tym tygodniu. Z kielichów, no zobaczcie, jak pięknie, trójka kielichów. Ktoś może powiedzieć, słuchaj, droga wago, nie kłóćmy się po prostu. As kielichów, trójka mieczy, król buław. Ktoś po prostu, no tak, taka energia, czyli propozycja oferty, oferta zgody. I też tak jakby zostawmy to, co pomiędzy nami było, coś, co było trudne, zostawmy to już i, i działajmy dalej, po prostu róbmy coś dalej. To jest to dobre, czyli ktoś po prostu przychodzi z gałązką oliwną i powie, słuchaj, zostawiamy to i odnawiamy naszą przyjaźń, naszą miłość, naszą po prostu nasz związek, relacje, cokolwiek. To jest to dobre. Lub wy tak zrobicie. Rada. Dziesiątka mieczy. No czas zakopać taki tak jakby topór wojenny z kimś. Czas już to zrobić. Tutaj już tak jakby ta sytuacja, ona utknie w miejscu. Jeżeli wy, wy czegoś nie zrobicie lub ta osoba też, to, to to utknie w miejscu. Tutaj już nie będziecie się dalej bardziej ranić, nie będziecie, nie będzie już tak jakby tej kłótni, nie będzie, ale to zostanie w miejscu, czyli ten czas to już zakończyć. Tę taką właśnie kłótnię. Ósemka mieczy, piątka mieczy, miarkowanie. No to jest taka właśnie jest rada, że to tak jakby tak ugrzęźniecie w tym sosie takiego, takiego, takich nieporozumień, takich po prostu niech on się odezwie, może ja się odezwę, może on, niech on prędzej, to wtedy ja odpowiem, niech ktoś zrobi pierwszy ruch, dlaczego to ja mam ciągle, o coś takiego, no po prostu, żeby to już zostawić, bo to doprowadzi do takiej sytuacji, że właśnie tak jak mówiłam, utkniecie w tym, że na dłużej. Więc czas to zakończyć. Jeszcze tak wezmę jedną kartę. Dziewiątka buław. No, żeby się przed tym nie bronić, diabeł. No bo i tak was ciągnie tak jakby do kogoś, a, a tą osobę ciągnie mocno do was. Jakie przesłanie dla wagi? Wielka życiowa zmiana przed tobą. Bądź na nią otwarty, otwarta. Karta życia. Wielka życiowa zmiana przed tobą. Wszystkiego dobrego. Dziękuję. Zapraszam wodnika. Serdecznie witam wszystkie osoby z podznaku wodnika. To jest tygodniówka dla Was. Kochani, sprawdzimy. Jaka główna energia na ten tydzień dla Was? Co się będzie działo wewnątrz Was? Co przychodzi do Was z zewnątrz? Jaka zmiana przed Wami? Co dobrego w tym tygodniu? I jaka rada? I sprawdzamy.
Macie węża i, i kostki i karta, która mówi o tym, że no jest ryzyko. I to jest teraz tak, drogie wodniki, albo ktoś podejmuje ryzyko i próbuje jeszcze raz się do Was zbliżyć, albo ta karta mówi o tym, albo ta energia mówi o tym, że no, ktoś, ktoś próbuje do Was zbliżyć, to jest bardzo ryzykowna sprawa. No, zaraz to powiemy. Tak czy inaczej, słuchajcie, czy z jednej strony, czy z drugiej, no to to jest ryzyko. No i wy, wy, wy będziecie o tym wiedzieć. I tutaj w tym tygodniu może być tak, że drogie wodniki, trzeba będzie tak jakby tą wiedzę wykorzystać i udawać, jest ten karta kompasu, też nie udawać, że tak jakby nie ma tematu, że to nie jest, to nie jest tak jakby zagrożenie dla Was, to też nie jest, nie jest ryzyko, czyli tutaj już nie ma tej takiej iluzji tutaj, tylko jest taka, taka, taka energia, jeżeli się zdecyduję i przyjmę tego kogoś do swojego życia, no to z tym przeświadczeniem, że ryzykuję w jakiego, z jakiegokolwiek powodu, czy to jest ktoś, kto wraca do Was, czy to jest nowa osoba, której na przykład nie znacie tak dobrze i gdzieś Wam coś tam przeszkadza, coś wydaje się nie tak, no albo to jest po prostu doskonale wiecie, co się z tym wiąże, jeżeli tą osobę wpuścicie do swojego życia. Karta sowy i kompas. Przyjdzie taki, być może w tym tygodniu, bo my z tą intencją robimy to czytanie, przyjdzie taki czas, że trzeba będzie zdecydować już, czy w którą stronę to w ogóle ma zmierzać, w którą stronę ma to iść. Co wewnątrz Was? Czwórka mieczy. Bo tutaj już wodnik się tak fajnie uzdrawia. Taką macie energię, takie macie poczucie, że zaczynam się czuć coraz lepiej, zaczynam się uzdrawiać, a tutaj no coś takiego właśnie do Was wraca, taka energia. Jest teraz ryzyko, bo wpuszczę tą osobę z powrotem i to całe uzdrawienie to w ogóle szlag trafi, a tyle pracy w to włożyłem. Z jakiegoś powodu tak się to pokazuje, że jest ta sowa, czyli macie tą taką wiedzę. Już tutaj właśnie jest ta energia taka, że tutaj już macie wiedzę, co się z tym, co za tym idzie, za tym ryzykiem. Jest księżyc i czwórka buław, no i czwórka mieczy. Będziecie się skupiać na tym, czy ja tego potrzebuję, żeby ktoś mi ten, ten cały mój proces uzdrowienia teraz, w którym zaczynam się odczuwać, czuć coraz lepiej, zaburzył. Czy ja tego potrzebuję, a jednak myślicie o tym. To jest tak, że rozmyślacie, ale z głowy wam nie wychodzi ta osoba. Rydwan, Królowa Kielichów, Trójka buław. A to zaskoczenie, słuchajcie, bo to już jest inna energia. Jest Królowa Kielichów, Rydwan i Trójka buław. I być może po prostu postanowicie ym, zostawić to, tak jakby wstrzymać, nie wiem, tą decyzyjność albo to, żeby, żeby podejmować na przykład decyzję właśnie, czy, czy wpuszczać kogoś do swojego życia, czy nie, bo to jest zmiana energii, to jest wewnątrz Was, czyli tutaj postanowicie, dobrze, zostawiam to i na przykład, nie wiem, idę na randkę z kimś innym, albo wyjeżdżam gdzieś, albo po prostu robię coś tylko dla siebie, bo to jest taka totalna zmiana, słuchajcie, to takie duże zaskoczenie. To i to, to są dwie różne energie, tak jakby dwie osoby to były. Jeżeli to jest, bo to jest wewnątrz Was, jeżeli u Was, to po prostu zostawiacie temat, zamykacie go i po prostu mówicie, dobrze, okej, to ja teraz wyjeżdżam gdzieś, nie wiem, umawiam się z kimś, rozmawiam z kimś całkiem innym, inna energia, zaskakująca, ale z uczuciem to robicie dla siebie, do siebie. Co z zewnątrz? Książę kielichów. No. No przychodzi ktoś, no taka, taka słuchajcie, jest energia właśnie, że przychodzi ktoś, kto powie, no co ty, nie wpuścisz mnie do swojego życia? Zawsze to działało, zawsze mój urok na ciebie działał. Jest tutaj ta energia węża. Siódemka kielichów, księżniczka pentakli, dziewięć buław, sprawiedliwość. No może tak być, że, że tym razem, tym razem jednak nie. Tym razem jednak tutaj wodnik powie, no, no nie, no nie, tutaj albo faktycznie gdzieś wyjedziecie, albo gdzieś po prostu się odsuniecie, tak jakby zabierzecie tą uwagę, swoją energię, to, to wszystko, czym ta, ta, czym ta osoba się karmiła, po prostu zabierzecie to, bo tutaj jest, jest ta sprawiedliwość. Słuchajcie, dziewiątka była, siódemka kielichów, księżniczka pentakli mówi o tym, że tak jakby tarot mówi tej osobie, no tym razem poszukaj kogoś innego. Przecież to jest ktoś, kto się przed tym wzbraniał, na przykład, żeby przekierować swoją uwagę na kogoś innego. No to sprawiedliwość tutaj chyba już czas, chyba już czas z tą energią węża, takiego czarowania, pójść w stronę kogoś innego. To jest z zewnątrz. Jakie zmiany do Was idą? A z buław. No to jest to, zobaczcie, to jest nowa pasja. Nowa pasja dla Was całkiem. Pojedziecie gdzieś, poznacie kogoś, zainteresujecie się kimś, czymś się zainteresujecie. Tutaj nowa pasja jest dla Was. To są te zmiany, które nadchodzą. Księżniczka buław, głupiec, no zobaczcie, całkiem nowa droga. Piątka buław, dziewiątka mieczy, siódemka mieczy. Tutaj ta osoba, której tak tarot właśnie podpowiada, że teraz już czas kimś innym się zainteresować, to to jest ktoś, kto będzie miał tak, taką energię, ale dlaczego? Ja chcę, ja chcę właśnie z wodnikiem. Ja właśnie zawsze to działało, teraz też zadziała. Potrzeba tylko może innego sposobu, inaczej się jakoś tak zbliżyć, ale ja chcę tylko wodnika. Tak jest pokazane. Za to wy jesteście pokazani te zmiany, które nadchodzą. To jest po prostu księżniczka buław, jest głupiec i as buław. Nowa historia dla was. Całkiem nowa. Nowa znajomość, nowa historia. Coś po prostu bardzo pasjonujące, pasjonującego, co was zatrzyma na dłużej. Co dobrego dla wodnika? Królowa pentakli.
Tutaj to jest to, to, co dobre, to jest to, że wy staniecie na straży siebie, swojego właśnie, to, tak jak tutaj się pokazało. Pamiętacie, co mówiłam? Czy ten grunt, to ozdrowienie, to, co udało mi się zbudować, czy to jest warte tego, żeby to zaburzać? I prawdopodobnie dojdziecie do wniosku, że nie, że za, za dużo pracy w to włożyłyście, że, żeby to teraz tak po prostu zaryzykować i zostawić. Kapłan, szóstka mieczy, czwórka pentakli. No nie, to jest dla Was za ważne będzie, słuchajcie. To jest taka energia, dużo mnie z Tobą łączy, to połączenie duchowe wciąż z Tobą, z Tobą mam, ale już tutaj niestety to, co udało mi się zbudować, jest dla mnie zbyt cenne, zbyt ważne. I po prostu odwrócicie się i pójdziecie w inną stronę. Jaka rada? Król kielichów. No i rada byłaby taka, słuchajcie, drogie wodniki, że jeżeli to jest ktoś, komu naprawdę na Was zależy, to to, to pokaże. Ósemka mieczy, cesarz, książę buław. To po prostu to pokaże, dosłownie. To jest coś, co tak jakby niech ta osoba dojrzy, że to, z czym do Was teraz przychodzi, to po prostu nie działa. Niech, niech ma szansę dojrzeć ta osoba to. No i niech zawalczy. Jakie przesłanie dla wodników? Karta odkrycia. To, co ukryte lub zgubione, zostanie odkryte lub odnalezione. Pierwsza raz ta karta wyszła. Karta odkrycia. To, co, to, co ukryte lub zgubione, zostanie odkryte lub odnalezione. Życzę Wam udanego tygodnia. Oczywiście będę czekała z niecierpliwością na Wasze komentarze. Dajcie mi znać, co w tym tygodniu, jak u Was, czy, czy to zarezonowało, jak Wy się w tym odnajdujecie. Amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com, adres do mnie. Jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, dajcie mi, kochani, znać. Ja tutaj jestem dla Was. Jadę na urlop dopiero w sierpniu, także jestem tutaj dla Was, mogę robić czytania i sprawdzać, co u Was. Wszystkiego dobrego.